Może go nie było.
Ej, tu jest.
Na longu. No. Nice.
Słucham?
Coś jest pod nosem.
Bo dominuje No, znam.
Ej, znasz Likosia?
Już bez przesady, no kurde. Cztery pizdy, z czego trzy pod rząd były. Też widzę potencjalną ławówkę, zaraz pewnie pizdę dostanie od tego cwerta.
Nothing heard, nothing said.
Nie wiesz, skąd go macie. Jak pytają o temat, to za wolno uciekacie. Lepiej by nie pytali, chyba wariaty kumacie. To wisiałem kwit, musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American leci chata. Ej, jadę z Olą sobie Audi, jadę z ziomkiem sobie Mietkiem. Mamy 3 sekundy setkę i kierunek.
Nie wiem, kim my jesteśmy.
Ty mi dałeś?
Ta.
A jestem z tobą, czy nie?
No ze mną jesteś.
I ty mi dałeś, o kurwa.
Nie wiem, czarny jest ze mną, czy nie? Leży jeden.
Pierdolę ten... Dawaj na razie, teraz my. Teraz nasza kolej.
Leży drugi. Leży trzeci.
Ty kurwo w rolu, śmieć, pało jebany.